Szanowni Państwo, stało się. Efekt Tuska. Po ponad ośmiu latach systematycznych spadków bezrobocia w Polsce i ustabilizowaniu się stopy bezrobocia na najniższym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku poziomie pięciu procent zaczyna się wzrost liczby osób bez pracy. W Polsce po raz pierwszy od lat doszło do dużej liczby zwolnień grupowych. Poinformowały o nich zakłady w województwach mazowieckim, małopolskim, śląskim, wielkopolskim i zachodniopomorskim. A to zaledwie początek efektu Tuska, efektu, którego przedsiębiorcy spodziewają się po rządzie podwyżek podatków i podwyżek cen energii. W tych nienormalnych jak na ostatnie lata w Polsce warunkach zapraszam Państwa na kolejne wydanie programu Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i witam. Na początku proszę o łapki w górę, o dyskusję i o subskrypcję, które są ważne dla rozwoju mojego kanału. A teraz do rzeczy. Świętej pamięci profesor Zyta Gilowska, poseł na Sejm Rzeczypospolitej z ramienia Platformy Obywatelskiej, a później minister finansów w rządzie Jarosława Kaczyńskiego w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmym, mawiała, że podatki w miarę bezkarnie, czyli bez szkód dla gospodarki i dla zatrudnionych w niej ludzi, można podnosić tylko wtedy, gdy mamy okres prosperity, szybkiego i stabilnego rozwoju. Wtedy rzeczywiście podniesienie obciążeń fiskalnych nie powoduje dla gospodarki zbyt dużych trudności, ponieważ rozpędzona jest w stanie je pokonać niczym koń na parkurze, nawet najwyższą przeszkodę. Ale sytuacja zmienia się, gdy mamy do czynienia z pogarszającym się otoczeniem gospodarczym, gdy wokół Polski zaczyna się recesja albo przynajmniej spowolnienie, które przekłada się na naszą gospodarkę, natychmiast powinien reagować rząd. I wtedy ta reakcja powinna być bardzo jednoznaczna, to znaczy obniżenie podatków i obniżenie tych wszystkich obciążeń, które utrudniają funkcjonowanie przedsiębiorcom, tak by musieli się oni mierzyć tylko z konkurencją, tylko z tym, co rzeczywiście jest już niezależne od władzy publicznej. Wszystkie inne kwestie powinny być związane z działaniami na rzecz przedsiębiorców. Tak było w Polsce w tym zupełnie nie mającym precedensu w historii okresie lockdownów, kiedy pandemia koronawirusa, niezależnie od tego, co o niej sądzimy, co sądzimy o jej przyczynach, o jej skali i o podejściu władz, to jednak musimy powiedzieć, że polskie władze postępowały bardzo racjonalnie w tym nieracjonalnym czasie.
Szliśmy drogą środka, ani w Polsce nie było nadmiernego luzu, to prawda, ale nie było też tak znaczących restrykcji jak chociażby w Niemczech czy w Holandii. Postanowiono kosztem dodruku ogromnej ilości pieniędzy, około ćwierć biliona złotych, uratować miejsca pracy. Firmy dostały dopłaty, miejsca pracy zostały utrzymane, bezrobocie pozostało na poziomie pięciu procent, nieosiągalnym przez zdecydowaną większość historii trzeciej Rzeczypospolitej. Poskutkowało to szybkim powrotem na ścieżkę rozwoju gospodarczego, dzięki czemu dużą część długu zaciągniętego przez państwo w obronie przedsiębiorstw i miejsc pracy udało się spłacić. Wystarczy porównać dane. W dwa tysiące piętnastym roku dług publiczny Polski wynosił około pięćdziesiąt trzy procent produktu krajowego brutto, czyli tego, co wytwarza gospodarka przez cały rok. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim było to niespełna czterdzieści dziewięć procent. To najlepszy dowód na to, iż warto inwestować w rozwój, warto inwestować w obronę polskich miejsc pracy. Zresztą nie tylko rząd PiSu tak postępował. W dwa tysiące pierwszym roku gabinet Leszka Millera przejmował władzę po zwycięskich wyborach przy bezrobociu, które wynosiło, uwaga, dwadzieścia procent. I jakie były decyzje owego gabinetu? Wydawałoby się lewicowego, postkomunistycznego, a jednak bardzo prorynkowego, mającego świadomość, że bez rozwoju i bez tworzenia nowych miejsc pracy ani rusz. W związku z tym podjęto decyzję o zminimalizowaniu, o zredukowaniu podatku C I T, podatku od przedsiębiorstw z dwudziestu siedmiu do dziewiętnastu procent. To była jak na owe czasy rewolucja. I to natychmiast przyniosło efekt. Gospodarka dostała nowej energii, wiatru w żagle, bezrobocie powoli, ale systematycznie zaczęło spadać, P K B zaczęło rosnąć. Wszystko działało tak, jak mówią najlepsze klasyczne szkoły ekonomii. Jakże to była inna polityka od tej, którą prowadził rząd Donalda Tuska w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego. Wtedy każdy problem, który spadał na rząd, problem finansowy, każda turbulencja w międzynarodowej gospodarce była traktowana jak najlepszy pretekst do tego, żeby dokręcić śrubę polskim przedsiębiorcom i polskim rodzinom. Przypomnę, w dwa tysiące ósmym roku, piętnastego września, plajtuje amerykański bank Lehman Brothers. W dwa tysiące dziewiątym roku fala związanego z tym kryzysu dociera do Polski, a dla rządu Tuska jest to powód do tego, ażeby na przykład zlikwidować program Rodzina na swoim. Pierwszy istotny, znaczący, realizowany po osiemdziesiątym dziewiątym roku program, który miał wspierać polskie rodziny w zakupie mieszkań. Później mieliśmy kolejne kryzysy, na przykład w strefie euro. Pamiętamy wszyscy perypetie Grecji, Włoch i nie tylko, generalnie krajów południa Europy. Dla rządu Donalda Tuska był to powód, po pierwsze, żeby dołożyć się z polskich podatków do stabilizowania strefy euro. Mało kto już o tym pamięta, ale taka właśnie była przecież wtedy podjęta decyzja, a jednocześnie Polakom podniesiono V A T, I podniesiono wiek emerytalny. Każdy problem gospodarczy był dobry dla tamtej ekipy, żeby dokręcać Polakom śrubę. To się zmieniło w roku dwa tysiące piętnastym wraz z nastaniem rządów Prawa i Sprawiedliwości. Rządów, do których mam bardzo wiele zastrzeżeń. Przede wszystkim w sferze kulturalnej. Mówiłem tu już o tym, że z tych buńczucznie zapowiadanych superprodukcji filmowych, które miały promować wiedzę o polskiej historii na świecie, kompletnie nic nie wyszło. Mówiłem o tym, że instytucje kultury kompletnie nie zostały odwojowane, że cały czas, nawet za rządów Prawa i Sprawiedliwości, były przedłużane kadencje dyrektorów, którzy tolerowali radykalnie lewicowe postawy, które, którzy tolerowali marksizm kulturowy, którzy robili to wszystko, co wyborcom o wrażliwości konserwatywnej z całą pewnością nie mogło się podobać. Nie mówię, że nic się nie udało. Oczywiście, że na przykład odkupienie kolekcji Muzeum Czartoryskich i znakomita renowacja tego muzeum, które jest dzisiaj perełką na skalę środkowoeuropejską, to jeden z wielu sukcesów ekipy Prawa i Sprawiedliwości, ekipy Zjednoczonej Prawicy, również na polu kultury. No ale jednak zdecydowanie więcej się nie udało niż się udało, szczególnie jeżeli zestawiamy to z zapowiedziami, z programem, z tym wszystkim, co było Polakom obiecywane. Nie udały się również na przykład reformy wymiaru sprawiedliwości, bo prezydent Rzeczypospolitej, mimo że z tego samego obozu i idący do wyborów dwa tysiące piętnastego roku pod hasłem reformy wymiaru sprawiedliwości, postanowił w dwa tysiące siedemnastym roku włożyć kij w szprychy tej reformy i ją po prostu storpedować. Od tego zaczęła się cała kaskada problemów, które trwają do dzisiaj i z którymi jeszcze będziemy się bardzo, bardzo boleśnie borykali, również jako zwykli obywatele, nie mogąc dojść sprawiedliwości w sądach, bo każdy będzie w stanie podważyć to, czy dany sędzia, czy też dany prokurator, to już w tej chwili w wyniku decyzji Adama Bodnara jest rzeczywiście prokuratorem i może wykonywać czynności związane z tym zawodem. Ale do rzeczy, do gospodarki. Dzisiaj mamy kolejny efekt Tuska, czyli wzrost bezrobocia po zaledwie czterech miesiącach rządów premiera i jego gabinetu. Powie ktoś, to niemożliwe, żeby w cztery miesiące rozregulować gospodarkę i zaszkodzić jej na tyle, by zaczęło odczuwalnie rosnąć bezrobocie. No ale jednak tak się, proszę Państwa, stało. Podniesienie podatku V A T na żywność do pięciu procent z zerowej stawki, która obowiązywała od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to uderzenie w kieszenie Polaków, a zapowiedź podniesienia cen prądu o około dwadzieścia dwa procent Co najmniej dwadzieścia dwa procent, bo tak wynika z ogłoszonego już projektu rządowego i mają te zmiany wejść w życie od pierwszego lipca, to są bardzo złe informacje dla przedsiębiorców. Oni doskonale wiedzą, że jeżeli Polacy będą musieli więcej płacić za żywność, to mniej pieniędzy wydadzą na inną konsumpcję, na wszelkie produkty przemysłowe i na usługi. A jeżeli do tego dochodzą jeszcze bardzo radykalnie zwiększone koszty energii elektrycznej, to przedsiębiorcy muszą antycypować, muszą brać pod uwagę te przyszłe skutki i już w tej chwili próbują się przed tym zabezpieczać. Do zwolnień grupowych około czterech i pół tysiąca ludzi doszło, jak powiedziałem na wstępie, w województwach mazowieckim, małopolskim, śląskim, wielkopolskim i zachodniopomorskim, a to jest dopiero początek kaskady problemów, z którymi spotka się tak polska gospodarka, jak przede wszystkim polskie rodziny. Efekt Tuska miało być sto konkretów na sto dni, a jest wzrost bezrobocia po zaledwie stu dwudziestu dniach. Pierwszy od ponad ośmiu lat wzrost bezrobocia w Polsce. Polska przez ostatnie lata była liderem rozwoju w Unii Europejskiej. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego byliśmy wśród najszybciej rozwijających się państw. Po pandemii byliśmy już niekwestionowanym liderem, a to gwarantowało stabilność zatrudnienia, w związku z tym stabilność bytu ekonomicznego polskich rodzin. To się niestety kończy. To był program Polskość to normalność. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Kłaniam się i zapraszam ponownie. Tomasz Gdula. Do zobaczenia.